Wymiar sprawiedliwości w Polsce od wielu lat nie jest dobrze postrzegany przez obywateli. Oczywiście, podobnie jak nie ma winnych więźniów, przegrany w sądzie czuje się pokrzywdzony. To jest wpisane w sądowe realia. Jednak bulwersują sprawy, przedmiotem których jest na przykład pijany sędzia zastawiający się immunitetem i śmiejący się w twarz policjantowi, który pijaka właśnie chciał wylegitymować. Albo szybko jadący celebryta, potrącający na pasach staruszkę, zostaje uniewinniony, a winą obarcza się ową starszą istotę, przechodzącą z nadmierną prędkością przez przejście dla pieszych. Takich przykładów można by przytoczyć wiele. O niektórych z nich mówi dosadnie osoba, która, jak sama mówi, z sądów nie wychodzi. Biznesmen i były poseł Marek Jakubiak w swoim konkretnym stylu opowiada o swoich przygodach z wymiarem sprawiedliwości w rozmowie z Marianem Kowalskim.
Pociągnąłem do Newsweek z Lisem na czele do sądu. I w pierwszej instancji po 2 latach badania sprawy, przesłuchania 30 świadków, sąd orzeka winę Lisa i nakazuje mu zapłacić na Muzeum Powstania Warszawskiego 10 tysięcy złotych. Nie? Ja chciałem 100 tysięcy. I Lis się odwołuje do drugiej instancji i uważaj, na zamkniętym posiedzeniu bez stron. Bez stron. Tutaj miałeś 2 lata, 3 lata postępowania, 30 świadków słuchanych. I sąd postanawia, że należy oddalić pozew, dlatego że poszkodowanym w tej sprawie nie jest spółka Browary Regionalne Jakubiak, tylko Marek Jakubiak. I Lis wychodzi zadowolony, wszyscy wychodzą zadowoleni, przede mną perspektywa 3 lat następnych, po prostu a Lis do mnie pisze, ty chamie, przegrałeś no, na Twitterze, dlatego zwracam się per cham do niego w ramach, że tak powiem, retorsji to robię. I dla mnie nie ma innego określenia jak chamlis po prostu. I tyle. I on wie, że przegrał. Ale sąd tak wykombinował, tak wykombinował, żeby nie poniósł ten. Druga, mnie tam pornoprawica mnie wyzywała jakaś tam baba, która mnie oskarżała o to, że do niej jakoś się zwracałem. Słuchajcie, wyrok sądu w drugiej instancji następujący. Ma na Wirtualnej Polsce przez 2 tygodnie przeprosiny publikować, których oczywiście nie opublikowała, a jeżeli nie opublikuje, to ja na własny koszt mam opublikować te przeprosiny i ściągnąć z niej, czyli następna sprawa sądowa, przymuszenia jej do zwrotu pieniędzy, które ja wydałem na przeprosiny, które ona miała zrobić. No dacie wiarę? A teraz jak Kaczyńskiego potraktowali ty? 700 tysięcy za jeden dzień, rozumiesz?
I teraz jest sytuacja taka, że oczywiście ona zginęła, nie ma jej w ogóle tej dziewczyny, nie przeprosiła. To partia Razem była, przedstawicielka partii Razem. Uciekła i teraz jak ona nie pracuje, nic nie robi, jak ona te pieniądze miałaby mi zwrócić? No, no więc o takich rzeczach mówimy. I tak samo jak i ten, wygrałem sprawę z tymi negusami, co mi piwo wylewali. Słuchaj, to sędzia uznał moją rację, powiedział, że oni są winni i kazał im mnie przeprosić za tę całą kampanię trwającą tygodnie szkalowania mojej osoby, przeprosić w postaci zamieszczenia tekstu na ich Facebooku.
Ha!
Na ich Facebooku przez 7 dni. Oczywiście tego nie zrobili.
Tak.
No to my mówimy o prawie?
Skoro takie doświadczenia ma Marek Jakubiak, niewykluczone, że są one skalowane. To zaś budzi zwyczajną złość i bezradność wobec specjalnej kasty, która miała kiedyś sama się oczyścić z plewów, ale z plewami się jej najwyraźniej lepiej współdziała, więc czyszczenia pokomunistycznego nie było. Kuriozalne jest też to, że oficjalnie uznano stan wojenny w Polsce za wielkie zło, jednak nikt nie poniósł za to kary. Zapewne gdyby chodziło o zwykłego obywatela, ukaranych byłoby zdecydowanie więcej.